Cześć, dzień dobry, siemanko. Wędrując sobie ulicami Warszawy natrafiłem na SEDO Kebab. Mówię, no, lokal ładny, wstąpię. I wiecie co? Lokal, który dołącza do warszawskiej czołówki, nawet proszę z tym nie handlować. Nie no, oczywiście żartuję, bo każdy może mieć jakieś tam swoje zdanie, ale jakby tego lokalu nie wypada porównywać do miejscówek z kulami mocy. Zupełnie inny poziom, podejrzewam, że porównywalny do efesa, czy Sapko, czy właśnie tej warszawskiej czołówki, a może nawet czołówki w całej Polsce, czy to ten sam poziom, czy wyższy, czy niższy, tego na ten moment jeszcze nie jestem w stanie określić. Natomiast na pewno mogę polecić fanom mięsa w kebabie, a nie pasztetu, jak to w większości lokali, które ostatnio miałem okazję wam przedstawiać. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to niech zostawi subskrypcję i odkrywa ze mną najlepsze lokale w Polsce. I nie tylko. Tak zacząłem trochę gadać o tym Efesie i Sapko, więc powiem wam też trochę o moich spostrzeżeniach na temat samych lokali. Efes i Sapko oraz dzisiejszy bohater to restauracje, a nie tam byle budki. W Efesie na przykład nie wejdziesz usiąść, jeśli bierzesz tego najtańszego kebaba za 14 zł z okienka. Natomiast w części restauracyjnej jest drożej. Nie wiem dokładnie, ile tam trzeba zapłacić, ale na pewno tak z dychę więcej, żeby usiąść właśnie tam sobie w restauracji. Jest tam podobny wystrój jak tutaj, ale możesz właśnie w Sedo usiąść, nie ma z tym najmniejszego problemu, normalnie przy stoliku, nie płacąc za to więcej. Tak, czyli zupełnie tak jak w Sapko, natomiast wystrój w Sapko to już taka bardziej budka, choć tam też bogate menu w pozycje takie restauracyjne, jakieś tam właśnie tureckie przysmaki, nie tylko kebaby. Także no myślę, że to jest wspólny mianownik tych wszystkich trzech lokali. Każdy znajdzie coś dla siebie, wchodząc do jednego, drugiego czy trzeciego, także no polecam też sprawdzić. Usiadłem sobie przy tym stoliczku w oczekiwaniu na moją kanapkę, czeka mi pani i mówi do mnie, że muszę się przesiąść, bo ten jest zarezerwowany. Myślę sobie, w porządku, dobrze nawet, że tak wyszło, bo znów bym rzucił filmik ze słabym oświetleniem jak ostatnio i trzeba byłoby kombinować przy edycji. Mówię, dobra, idę na dwór. Odebrałem, zerknąłem na mięso w kebabie i na ten obracający się doner i mówię, no ty kurde, w końcu coś znalazłem takiego eleganckiego. Koszt takiego kepsa to 14 albo 15 zł. Byłem tak zapatrzony na mięso, że przy składaniu zamówienia nie wziąłem paragonu. Wziąłem za to menu właśnie, żeby stamtąd wziąć cenę, ale teraz patrzę, że w menu nie widać tej pozycji w bułce albo na grubym, którą ja wziąłem. Akurat tego nie zapisałem w notatkach, także przyjmijmy, że kosztowało to 14 czy 15 zł, tak jak przykładowo kebab na cienkim. Odebrawszy zamówienie, już wiedziałem, że będzie to coś innego, no ale to stwierdziłem już wcześniej, jak spojrzałem na mięso, w tym wypadku zamówiłem baraninę oraz kurczak. Nie brałem też na ten wyjazd kamery do przebitek. Teraz przy przyszłych wyjazdach już to nadrobię, bo to jakby ta kamera GoPro nie oddaje do końca barw. Tutaj to mięso wygląda na bardziej spieczone niż było w rzeczywistości, przez co wizualnie może się wydawać, że było na przykład spalone czy coś, no ale nic z tych rzeczy. Następne filmiki już będę realizował tą tym bezlusterkowcem Lumixem, bo kupiłem go, a w sumie go nie brałem przez tyle czasu. Na Google Maps czy w innych serwisach ludzie narzekają na wysokie ceny względem ilości. Powiem wam, że już lepiej nawet zjeść tutaj, niż znów zapychać się kolejną kulą mocy. Szkoda tylko, że taki deficyt jest na mięso w tym kraju. No ale postaram się to zmienić, jakby cały czas recenzując te słabsze kebaby, staram się nakreślić tym może przyszłym oglądającym albo przyszłym właścicielom, że warto zainwestować w lepszej jakości mięso. Za tę kwotę tutaj otrzymujemy 150 gramów mięsa, które nijak nie przypomina tego, które ostatnimi czasy wrzucałem na kanał. Mięso rzemieślnicze, opisane jako baranina. Nie wiem, czy w czystej postaci, czy może zmielone z jakimś tam substytutem w postaci innego mięsa, natomiast taki charakterystyczny, gorzki posmak, który od razu skojarzył mi się z tymi najciekawszymi wycieczkami na moim kanale. Kurczak, który tak samo dostarcza im zaufany producent, czuć jakość, tak samo idealnie dopieczone, wszystko ścinane na bieżąco przed moim przybyciem, chociaż takiego ruchu jeszcze nie było, to trafiłem właśnie na ten czas, że ludzie się tam zbierali zaraz na porę lunchową, porę obiadową, tam też trochę widać dookoła miejsc pracy jest, także myślę, że akurat w tym czasie, jak ja byłem po tym, zaczęło tętnić to życiem, ale że lokal spory, na pewno tam wieczorami przebywa dużo ludzi, także bogata oferta w jakieś tam alkohole, myślę, że fajnie jest tam. Niemniej jednak, jeśli chodzi o te dwa mięsa, to to pierwsze skradło moje serce. Razem smakowało to równie ciekawie, ale następnym razem pokusiłbym się o samą baraninkę w cienkim placku. Sos mieszany z tego względu, bo po pierwsze nie chciałem ryzykować samym ostrym, żeby czuć, jak smakuje mięso. Po drugie, przy okazji przetestowałem sobie łagodny. Akurat w takiej konfiguracji nie było to coś bombowego, ostry nieco muskał podniebienie. Łagodny tonował sprawę, ale wielki plus, że nie były to takie jakby kolejne chemiczne sosy. Być może ten czerwony jest na bazie sambalu, choć to tylko taka moja teoria. Tak sambal nie grał tutaj pierwszych skrzypiec, nie był słony, jak to często ma miejsce, a rzekłbym nawet, że czuć tę charakterystyczną woń przecieru z papryczek. No jak będę następnym razem, to myślę, że zapytam, co to za sosik i z czego, bo smakowało to naprawdę genialnie. Wspólnym mianownikiem z Efesem czy Sapko są tutaj także warzywa. No żadne tam jakieś wymyślne, a takie jak powinny być, bez urozmaiceń, jak widać świeżutko i jako dodatek do reszty składników komponuje to się bardzo dobrze. Bułka taka jakby... Bułka także może przypominać te z tych lokali, które wymieniłem wyżej, choć według mnie tutaj to najsłabszy element właśnie tego zamówienia. Była nieco napompowana, jakby też prawie Wcale nie opieczona, takie mam wrażenie z początku, natomiast po jakimś czasie, gdy niżej nasiąkła sosem, dało to także ciekawy efekt i jak całość nie była za duża, tak to było, można było naprawdę solidnie dopchać. Dla fanów większej ilości mięsa istnieje możliwość wybrania lepszego stosunku mięsa do warzyw, zatem jak ktoś po moim filmiku by się zdecydował wybrać do tego lokalu, to śmiało może podsyłać fotkę, czy mu to smakowało, a ja od czasu do czasu na swoim Facebooku wrzucam właśnie takie fotki, które mi podsyłacie. Sedo to kuchnia bałkańska, nie turecka, ale myślę, że ktoś jak jest fanem kebabów, to śmiało zasmakuje w tej właśnie pozycji, którą ja zamówiłem, czy też innych, które dostępne są w menu. Na pewno coś wyróżniającego się w skali Warszawy, a też tak się składa, że ostatnio zrobiłem aktualizację sapko, także niedługo wrzucę. Dzisiejsza ocena to 9 na 10. Malutki minus za tę bułkę, no ale myślę, że jest bardzo dobrze. Pozdrawiam moich patronów Rafała Tabakę, Regusia Hermesa, Arka Tubicza i Mariana Czerniejewskiego. Cześć!